Kiedy myślimy kryzys klimatyczny i ekosystemy naturalne, to myślimy o lasach. Ta narracja jest od dawna rozwijana. Wiemy, że w lasach znajduje się dużo węgla, że rośliny asymilują, że w tym drewnie on jest, że wylesiając tereny wpływamy na zmianę klimatu, ale mało wiemy o bagnach. Mało wiemy o torfowiskach i o tym, jakie one mają znaczenie dla regulacji ziemskiego klimatu i ich niszczenie dla globalnego ocieplenia. I o tym chciałbym powiedzieć, bo to jest wiedza, której brakuje, a bagna są ważniejsze tak naprawdę z punktu widzenia globalnego. I ten wpływ mają dwojaki. Mają po pierwsze bardzo znaczący wpływ dla globalnego klimatu z punktu widzenia obiegu węgla, a więc naprawa zniszczonych bagien jest działaniem mitygacyjnym, ograniczającym zmianę klimatu. Ale po drugie są niezmiernie ważnym, ochrona bagien jest niezmiernie ważnym działaniem adaptacyjnym. I ja może od tego zacznę. Kiedy widzimy tutaj w tle te mgły na Zakolu Wawerskim w Warszawie, najlepiej zachowanym terenie bagiennym w stolicy, to uświadommy sobie, że ta woda skądś pochodzi. Każda mgła, ale tak samo każdy deszcz czy inny opad atmosferyczny pochodzi z parowania. Część tego parowania to jest oczywiście, i to znacząca część, parowanie z nad oceanu. Ale dla warunków naszych mikroklimatycznych tutaj niezmiernie ważny jest lądowy obieg wody. Ta woda, która wyparuje z ekosystemów lądowych, skropi się w atmosferze i wróci do nas, a czasem skropi się nisko i w postaci tej mgły zapewnia wilgotność i wraca. Jest niezmiernie ważnym elementem regulacji lokalnego klimatu. I jest tym ważniejsza, im dłuższe i bardziej dotkliwe mamy okresy upałów i susz. Bo wtedy, kiedy wszystkie tereny są suche i wyschnięte na wiór, mokradła wciąż dostarczają tej wody, która może w obiegu lądowym krążyć, wysycać nam atmosferę w parę wodną, a ona im cieplejsza, tym próbuje wyciągnąć tej wody więcej i schładzając w ten sposób klimat. Parowanie pochłania energię z otoczenia i to jest ten mechanizm likwidowania czy niwelowania miejskiej wyspy ciepła, dzięki temu, że będziemy mieli w miastach tereny podmokłe, takie jak ten na przykład. Jeżeli w parkach będą mokradła, czy gdzieś na obrzeżach miast, czy na osiedlach, to będziemy mieli lepszy mikroklimat, będzie znośniej nam żyć po prostu.
A drugi aspekt, który jest niezmiernie ważny z perspektywy globalnej, to jest ilość węgla zakumulowana w mokradłach, a przede wszystkim w bagnach torfowych, w torfowiskach, które akumulują węgiel asymilowany przez rośliny z atmosfery w postaci dwutlenku węgla. Część ich tkanek obumarłych pozostaje w torfie i tu pod naszymi stopami tworzy pokłady, które czasem mają parę metrów. Za chwilę je pokażemy, w których jest mniej więcej tyle węgla, ile jest w atmosferze w postaci dwutlenku węgla ściągnięte przez ostatnie kilkanaście tysięcy lat. Bagna są najbardziej pojemnymi magazynami węgla w biosferze lądowej. Zajmując raptem 3% powierzchni lądów, zawierają w sobie co najmniej 500 gigaton węgla. A niedawne badania pokazują, że my wciąż nie wiemy dokładnie ile i być może to jest nawet 1 teratona. To może wiele nie mówi, ale pomyślmy o tym, że w atmosferze jest około 800 <clears throat> gigaton węgla, więc to jest podobna ilość jak w atmosferze. Gdzie ten węgiel jest? On jest tutaj. On jest pod naszymi nogami w postaci takiej czarnej torfowej ziemi. Torf to są szczątki roślin, które nie rozłożyły się całkowicie, tylko pozostały w tej <clears throat> pod wodą, w tym nasyconym wodą gruncie i mogą tu pozostać przez tysiące lat. Ta ilość węgla, o której mówiłem, została zakumulowana przez torfowiska w ciągu holocenu raptem. Wcześniej też istniały bagna. Na przykład takim okresem, kiedy masowo rozwijały się podobne bardzo ekosystemy na kuli ziemskiej, był karbon. Z tego torfu karbońskiego jest ten węgiel kamienny, który spalając dzisiaj powoduje, że mamy, to jest jedno z głównych źródeł emisji gazów cieplarnianych. Czyli emitujemy w powietrze <clears throat> węgiel, który został przez rośliny zasymilowany i pogrzebany w bagnach setki milionów lat temu. No i to się dzieje wciąż. Bagna asymilują i akumulują węgiel. Z tym, że to tempo jest bardzo wolne. Ono się liczy rzeczywiście jako bardzo ważny element ziemskiego obiegu węgla i regulacji klimatu, jeżeli weźmiemy pod uwagę te procesy na przestrzeni tysięcy lat, setek lat co najmniej. Tu i teraz ta akumulacja węgla z atmosfery przez bagna na kuli ziemskiej to jest raptem 400 milionów ton, to jest mniej więcej 1% tego, co my emitujemy. Bagna wciągają z powrotem. To jest ważne. To jest najbardziej efektywny w przeliczeniu na powierzchnię rodzaj tak zwanych negatywnych emisji, ujemnych emisji, czyli <clears throat> ściągania dwutlenku węgla do atmosfery. Ale Znacznie większym, ważniejszym problemem jest to, że fakt, iż osuszyliśmy dużą część bagien, przekształcając je w tereny rolnicze i w uprawy leśne, my spowodujemy, że ten torf, który w tej chwili znajduje się tutaj pod moimi nogami, przykryty wodą, on staje się natleniony i zaczyna się rozkładać tak jak ziemia kompostowa na pryzmie i traci ten węgiel 10 albo nawet kilkadziesiąt razy szybciej niż on się akumulował. W tej chwili osuszone torfowiska wysyłają do atmosfery w skali świata 2 gigatony dwutlenku węgla rocznie. To jest mniej więcej porównywalne z 5% naszych emisji ze spalania paliw kopalnych. W Polsce to jest około 10%, ekwiwalent 10% tego, co my raportujemy z przemysłu i energetyki i transportu. I naprawa tego jest bardzo prosta. My musimy z powrotem przywrócić takie ekosystemy bagienne, jak na przykład ten. Musimy nawodnić mokradła, co nie wymaga żadnych skomplikowanych działań technicznych. Trzeba zatkać po prostu te rowy, które kiedyś wykopaliśmy, zrezygnować z rolnictwa i leśnictwa na paru procentach areału i oddając ten teren przyrodzie jesteśmy w stanie ograniczyć emisję gazów cieplarnianych o kilka, a w niektórych krajach nawet kilkadziesiąt procent. Ostatnie obliczenia, które robiłem na podstawie istniejących danych i oficjalnych wskaźników emisji z osuszonych torfowisk IPCC, pokazują, że w Polsce z osuszonych torfowisk ulatuje w atmosferę około 34 miliony ton dwutlenku węgla rocznie i to są ilości pomijane w oficjalnych raportach, bo niedoceniane, bo niewłaściwie wyliczane, nie wiadomo czy z jakiego powodu. Ale to mówi też o potencjale mitygacji. Jeżeli my te bagna naprawimy, to nie tylko przywrócimy tam taką przyrodę, ale i ograniczymy emisję o tyle procent. Inna sprawa, że musimy wtedy zacząć się przyznawać, że one są. A trzecia ważna sprawa w naszych badaniach to rola mokradeł nadrzecznych w ograniczaniu dostawy substancji zanieczyszczających z pól rolniczych do wód powierzchniowych, do rzek. Azotany i fosforany to są te substancje, które spływając z pól rzekami do Bałtyku przyczyniają się do eutrofizacji zakwitów sinic i tylko bagna nadrzeczne są w stanie je wyłapać, zanim trafią do rzeki. Nie ma innej metody oczyszczenia tych ścieków rolniczych, tak zwanych ścieków rolniczych. Nie da się sprowadzić rurami do oczyszczalni, a odtwarzając bagna jesteśmy w stanie o kilkadziesiąt procent, a azotanów właściwie całkowicie dostawę ograniczyć. Więc to są ekosystemy, które mogą nam pomóc na bardzo wiele sposobów. No a do tego wszystkiego jest ta różnorodność biologiczna, mnóstwo zagrożonych gatunków, które tylko tu potrafią przetrwać.
I to, co ważne, my jednocześnie zyskujemy bardzo wiele innych tak zwanych usług ekosystemowych tych bagien. Odzyskujemy tą retencję wody, o której mówiłem, a więc adaptację do zmian klimatu, odzyskujemy schładzanie lokalnego mikroklimatu, no i odzyskujemy niesamowicie ważne siedlisko roślin, zwierząt i innych organizmów. W tej chwili zwierzęta i rośliny związane z słodkowodnymi ekosystemami, w tym mokradłami, zwłaszcza takimi bagiennymi terenami, należą do najbardziej zagrożonych w skali świata. Jeśli spojrzymy na trendy różnorodności biologicznej w ekosystemach morskich, lądowych i słodkowodnych z bagiennymi włącznie, to te ostatnie mają najszybszy, najsilniejszy spadek i jeżeli mamy myśleć o ratunku dla przyrody, to tu powinniśmy zacząć. Skoro bagna są i zajmują te parę procent ekosystemów lądowych, to znaczy, że ich wykształcenie było koniecznością w funkcjonowaniu ziemskiego klimatu. I niszcząc je, osuszając, naruszyliśmy obieg biogenów, obieg wody w przyrodzie i tak dalej. I nie ma dla nas ratunku innego niż te kluczowe dla przyrody elementy przywrócić. Nie wystarczy zmiana energetyki, nie wystarczy ograniczenie spalania paliw kopalnych. Musimy naprawić połączenia w przyrodzie.